Przydałoby się dobrze strzelać. Nie wiem, czy otwierać. Mam dylemat. Mam dylemat. Dobra, nie było tak źle. Ile tu? O kurwa. Cała rodzinka. Dobra. Wow! Skurwysynie. Za mną pewnie są. Czułem to. Czułem cię, skurwysynie. O kurwa. Tam chyba strzała gdzieś. Jedna została. Wkurwiająca trochę gra.
Oh, that's better. Oh, that's better.
Let's better, let's better. Powinienem szybko tutaj skosić i odzyskać strzałę. Dobra, mam. Mogę zamykać. Drzwi dosyć solidne. Chyba je się nie da rozjebać. No i dobrze, że się nie da rozjebać ich. Dobrze, dobrze.
Cool.
Shotguna. O kurwa. Nie wyszło trochę. Z tym strzelaniem. Uj. Po płotach poszło. Przejebane w chuj. Myślałem, że jestem bezpieczny, a tu chuj. Teraz bezpieczny się nie czuję. Kurwa, no nic tu nie ma. Tak naprawdę. Dobra. Nie rzucajmy się w oczy. Nie rzucajmy się w oczy. Gdzie druga strzała? Gdzie druga strzała poleciała? Chuj cię wie. Albo znikła, albo gdzieś leży tu. To temat tabu. Mi się zdaje, że gdzieś leży, a może i znikła. W tej grze to tam nie wiadomo. O, chyba leży, coś było, kurwa. Coś było. Jest, leży, dobra. Zbieramy zabawki i myślę, że trzeba spierdalać.
Lost and found.
Dopóki jeszcze świeżo w miarę. Return to the...
Probably shouldn't get too far.
Aha.
Wróćmy tak, by nas nie pożarło. O kurwa, mogłem dać... Nie dać się zabić, tylko wziąć rzeczy.
Think about that.
No. Zdychnij, kurwa. O, strzała chyba. Będę miał 7. Dobra, teraz chodu, chodu. Mówię, gra nie jest taka ciężka, tylko że nie używać broni palnych i tych takich wybuchowych rzeczy różnych. I będzie synek gitara. A tam jeszcze se zbadam, co tam jest. Może nie jest zamknięte? Kurwa. No rozwalaj, rozwalaj. Rozwalaj, rozwalaj. No. Rozwalaj. No rozwalaj. No chodź, chodź. No. Frajerze ty jebany. Lotkę, tak jak myślałem. Dobra. Jeden pocisk w lufie. Idą? Nikt nie idzie daleko. Dobra. Mamy to co mamy. Po co przyszliśmy tu? To było tak po drodze. Taka misja poboczna. Jedziemy dalej. O, widać jak tutaj tego jest. Pójdziemy teraz chujowszą drogą. Jakimiś rumuńskimi skrótami. Co, znowu coś. Jedziemy. No to miasto co chwilę. Keep driving tam. Tam kurwa po drodze mnie to tam chuj interesuje. To w sumie miasto. Move the car. Dobra, jedziemy.
Seeing your father's a bad idea. Saying goodbye on the radio. It's the best thing to do.
O, paliwo mało.
When I was 7, I wanted a dog in the worst way. But my dad has always had allergies.
Mniej więcej tak to gra ta wygląda, nie? Z grubsza.
One day,
Taka sobie. Nie ma tutaj jakichś, nie wiem, zadymy takiej. O, przeżył jednak. Pochowamy pisto. Shogun. A Morifę, to się przyda. Dobra, to tam czekaj w karze. Czym jaka misja? Przetestujmy, jak to działa. Właśnie tak. Gdzie mamy iść? Coś poszukać, przeszukać chyba. Tak mi się zdaje. Dobra. Biegniemy na wojnę. Ciekawe, czy ich pozgubim. W labiryncie, kurwa. Cnotliwym. Chyba ich zgubiłem, ale jaja. Jeszcze mi się to nigdy nie zdarzyło. Smacznego! Mój kolego. Nie przeszkadzam ci. Tu sobie wejdę. Po cichu. Tobie wpakuję. Żebyś nie plątał się. Bo nie lubię, gdy ktoś się wpląta. Drzwi te chyba nie zamknę. O, panienka idzie. Szkurwa. Się kapnęła. No, będzie ciężko w łeb trafić. A, udało się. Tobie nie chcę przeszkadzać, ale będziesz wkurwiał mnie.
You'll come in handy.
Wow. Pistolet jakiś. Dosyć ciekawy. No, coraz więcej zabawek. O kurwa, wiedziałem, wiedziałem, kurwa. Byłem pewny, że coś wyskoczy.
What you think about that?
Zbyt ciekawie było. Co to? Zapalić mogę? Coś... A, drzwi może. Kurwa. Baniak twardy ma. Ulala, wywołałem wilka z lasu. Czy jak to się to mówi? No coś takiego. Zamykamy drzwi.
All full up. No, no more room.
Piwnica jakby. Kurwa. Ciało jebane przeszkadza. On znikł.